Nagrywasz? Jak to montujesz te filmiki?
No właśnie się nagrywa. U W.
No chętnie zobaczę.
No, no siemko, tu Haxon.
No, mordo, B Z J.
Jeden SiemaMappers i Ile i Gilsej.
A ja może nagram filmik, jak się kłócimy, co nie? Zajebiście by było, nie?
No i sobie nagraj, lol.
Tak, tak, tylko ty nie słuchasz tego, co my mówimy i gadasz swoje rzeczy i teksty.
No bo właśnie teraz ja mam mówić, no.
Ty
Ledwo co
nie słuchasz innych ludzi.
SiemaMappers to w ogóle nie słyszę. No widzisz, patrz, teraz ci pokażę screen, jak to się, jak mnie subują.
No bo nic nie mówię. Co?
Lol. On, on myśli, że on będzie miał teraz nagle wysyp subskrypcji.
No, nagrałem piosenkę, ponieważ
A
<laughs> Nagrałem piosenkę, ponieważ po
musiałem.
tej
prostu z dupy, po prostu z dupy wyciąga przy, jakiś kurde w ogóle temat. No, nagrałem sobie piosenkę.
Tak, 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 tak jesteś mądry?
Elo. No.
No to dawaj na solo, no, no proszę bardzo, no na co, na co narzekasz, no?
podaj adres, ja się przejadę. Ja się przejadę.
No, no to
Ale on w Ameryce mieszka, czy
No podaj adres.
Toruńska trzydzieści trzy B przez dwadzieścia dziewięć jeden.
jakoś tak.
Zapisz tu na czacie.
Napisz na czacie.
Og. No dobra. Ale tylko jedno pomieszczenie, ja będę walczył na klacie, bo sąsiadki
Zobaczymy, na jakim zadupiu to jest.
No i się okazuje, że Podlasie.
No, ta, z bratem przyjdziesz.
I się okaże, że Podlasie, czy jakieś inne.
Zobaczmy, jaki, jaki jest zadupku. Trochę chujowo, że ten serwer jest na jakimś islamie i przerywa was co pół sekundy, no ale no, takie życie youtubera.
już napisałem, proszę bardzo.
Toruń?
Uuu!
Czekaj.
Zdziwienie jesteś, tam jest dokładnie ring, który stworzyłem parę lat temu.
A miasto?
No to w mieście, no. Wiem, zdziwienie, nigdy nie byłeś w mieście, to no niestety, nie wiesz.
Jak, jak ja w Gdańsku mieszkam.
Ale co?
Jak Grudziądz, no to trochę daleko jest.
Gdzie jest to za... Gdzie jest to zadupie?
Dobra, Grudziądz.
Ej, ty, to jest kurwa w Malborku!
Grudziądz.
Ja mieszkam obok Malborka, masz wpierdol!
Nie wiem, to jest w Gdańsku, ale wpadłem do ciebie, bo nie dałeś mi adresu.
Ja mieszkam dziesięć kilometrów od Malborka, ty downie! X D, masz przesrane.
Co?
Haha.
Jesteś dom za dwa złote i nie kłam teraz.
Haha, ja chodzę do szkoły w Malborku, beka z ciebie!
Niepotrzebnie że spokojnie, a ty tak wyzywasz mnie jak mnie. Jakbyś mnie widział pierwszy raz w karierze swojej maperskiej oraz W W E.
No bo widzę cię po raz pierwszy w karierze swojej.
No patrz, to ci wyślę moje zdjęcie i zobaczymy, czy teraz będzie ci tak łyso, czy nie. No.
A miasto powiesz? Bo możesz mi powiedzieć ulicę, bo jest dużo toruńskich trzydzieści
Proszę bardzo.
Grudziądz.
cztery.
Grudziądz.
Nie chcę się wyspać. No nie zdziwię się, tak debilowi mi się nie wyspało.
Aha, nie, aha, nie chcesz mi... No bo ogólnie nie wiem, czy wiesz, ale jest pięć miast, w którym jest toruńska trzydzieści cztery B.
No dobra, no Hakson nawet jest taki dobry, że ci napiszę ci Grudziądz, Grudziądz.
Ale skąd wiesz, że Grudziądz, Hakson?
Ładna się pisać Grudziądz, ponieważ to jest małe miasteczko nie dla takich debili jak...
Um, mówił, mówił chwilę temu.
Aha, dobra, to mi przerwało go, dobra.
No ci pokażę na G P S-ie, czekaj.
To zobaczmy. To gdzie jest Grudziądz?
Czekaj, czekaj, czekaj.
Na jakim zadupie jest Grudziądz?
G P S-a jest, wchodzę i...
Czekaj, gdzie kurwa jest Grudziądz?
Grudziądz, Grudziądz a nie, sorry, to jest pieniążność.
O, nadal jest w moim tym powiacie. Lol, fajnie.
To się tam przejedziesz, no? Siema.
Czekaj, gdzie to jest?
Eee, czy chce mi się jechać jakieś, jakieś kurwa pięćdziesiąt kilometrów do niego?
No, a wiesz, tak troszkę satysfakcji, jak mu troszkę takie limo się pojawi pod okiem.
Czekaj, już robię screena ci spokojnie, już ci robię screena i spokojnie, już się nie
No.
I okej.
denerwuj. Już, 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 już.
Ale nikt nie mówi.
Dobra, mam.
Co jest? Nie screena nie zrobić, co jest?
Ej, ja mam, ja mam ogółem jego ryj. Ja mam ogółem jego ryj, nie? Ty wiesz o tym.
No, widziałem was, niestety, no, wyglądacie no dziwnie bardzo.
Nie, ty nie widziałeś mojego ryja.
Ja tak to cię już widziałem w świecie, pamiętam w dwa tysiące czternastym, z tego co się nie mylę.
To jak ja wyglądałem?
Widziałeś mnie?
No niestety... Tutaj.
On, on, on jeszcze w dwa tysiące czternastym to chyba płodem byłeś. Ej, teraz on kalkuluje, kalkuluje czym jest płód.
No.
Ja nie mogę.
Ja też nie mogę niestety ten być takim agresywnym.
O, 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 o.
Niestety to nie jestem ja, no. No coś ci nie wyszło, kolega z klasy był, który ze mną chodzi do klasy, no ale no, niestety przeszedł do innej szkoły.
Pisałeś, że to ty.
O, ty, on...
No niestety nie jestem ja.
A nie, da, to stream.
No, no to jest mój kolega w klasie, jak ci mówiłem, S P dwanaście chodził, ja teraz chodzi do S P pięć.
Więcej dislike'ów niż lajków, beka.
No I to.
Ja beka, beka, no z siebie beka, że jesteś idiotą. Beka złota.
A dlaczego jestem idiotą?
O właśnie, właśnie, uzasadnij to.
No nie, no ja nie jestem idiotą. Ja nie jestem idiotą i teraz
A czemu usun...
usunąłem, halo, co się stało? Ja teraz jestem na G P S, żeby wam dokładnie, dokładnie pokazać lokalizację.
Ale dlaczego jestem idiotą?
Ale wiesz, jak ty wyglądałem.
Czemu? Co się stało? Halo?
Dlaczego jestem idiotą?
Dobra, teraz...
No dobra. Teraz tak szybko nikt nie usunie.
Ten ryj.
W ogóle tak, w ogóle tak patrząc, nie? To ten
Czekaj, już ci pokazuję, gdzie mieszkam. Czekaj, czekaj. No to nie jest...
interwencja odwiedzić
No.
Hermana.
Rób Hermana.
No palucha to jesteś ty, Ruska, bez szacunku osobistego oraz rodzicielskiego. Teraz kłamiesz żywe oczy.
Co?
Co?
No co to gówno mogę ci podpowiedzieć, ty deweloperze.
No, masz na mordzie, kurwa, dzwonisz po pogotowie, kurwa, z karetką.
No to jest... No to ty masz... Czemu kłamiesz teraz? Ej, ale czemu kłamiesz, że masz na, że masz na mordzie?
A, ale, ale tu jest na screenie Rób Hermana, halo.
Ej, ty masz sam na mordzie? No właśnie, no. Tam, tam. No kiedyś się nazywa Ruch Hermana. Kurwa, jak to, ale ktoś ci się nie podoba, to wypierdalaj z tego kraju.
Ja mam taki zapach.
No nie wiem, na co czekasz. Takich debili to ja raczej tutaj przyjmuję.
Ja, ja nie wiem, ja nie wiem.
Debilu, ale ja mówię o Stanach Zjednoczonych.
Ja już nawet nie wiem, co odpowiadać. On się gubi w...
No właśnie, no niestety, no masz brak, brak argumentów, masz brak argumentów.
On, on... A ty jakie masz argumenty?
No a takie, że przynajmniej mam szacunek osobisty w przeciwieństwie do ciebie.
I to jest argument.
Mam szacunek osobisty większy od ciebie.
Two, to jest twój, to jest twój największy argument życia. To jest twój największy argument życia. Mam szacunek osobisty.
Wiesz co? Mój jest taki W Z J, czyli skrót wzajemny.
Ale słuchaj, twoim największym argumentem życia jest to, że masz...
Przynajmniej to mam. No co teraz każdy ci to co? Wywaliło was serwer czy... Ja pier...
Ja mam takie ja pierdolę na twarzy, bo ty nie umiesz argument swoich odpowiedzi.
No.
Słuchaj, jego argumentami są jego pytania.
Znowu nagram filmik, jednak tym razem o Harrym Olim. Skocz, który se popsuł karierę.
Ej, siema, ty to nagrywasz?
Tak, tak.
No nagrywam o skoczkach, przynajmniej mam przyszłość, mam
A, dobra.
Dziewięć...
przyszłość, a nie jak wy siedzieć, siedzieć przed komputerem.
Dziewięć...
Ej, ale wiesz?
Ale, ale wiesz, ty robisz do...
No ja telefon przynajmniej, nie?
Robisz dosłownie to
Bo ja
Dobra, dobra,
samo.
nie chcę stracić czasu.
dobra.
Słuchaj, robisz dosłownie to samo teraz, w tym momencie.
Dobra, ale
Patrz, teraz ci filmik zajebisty, który montowałem sam, nie pomagał jak zawsze.
Wow.
A,
No co? To takim materiale.
fajnie, że montujesz samemu, ale to nie jest żadne osiągnięcie.
Nie.
Tak nie obejrzysz, bo znam takich ludzi jak ty.
Co?
Ej, nie coś, nie chcę, nie chcę tak jakoś szanować, nie? Ale jak to całe życie przed komputerem.
Kari Oli, skoczek kratka.
Ale tak, ja mam komputer, ja mam laptop, ja mam telefon. Mam dwa telefony, których nie używam, dwa tablety, które nie używam. Więc tak. Takie życie przed komputerem. A i jeszcze mam ten. Prowadzę tam obserwacje astronomiczne, ale tak, tak.
Ej, tak z ciekawości, Bilex. Jeśli my nie mamy przyszłości, to ty jaką masz przyszłość?
No będę skoczkiem narciarskim oraz W W E na stadionie w Nowym Jorku.
Ale wiesz, że być szko- skoczkiem narciarskim trzeba mieć dobry wzrok i nie być grubym?
Właśnie.
Ale ja nie jestem gruby, jestem chudy. Jak chciałeś wiedzieć, mam
Ile masz wzrostu?
dwieście jeden kilo ważę
I ile masz
Ile masz wzrostu?
o, coś ci nie wyszło najwidoczniej.
wzrostu? Ile ważysz?
Noszę przeciwsłoneczne. A tamto, co Haksanik wysłał, to nie...
Dobra, ale słuchaj. Tak pierwsze co...
No słuchać to ty nie. Ja nie słyszę ciebie. Uff, to się zacina. Oho, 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 to coś, coś, coś zacina, niestety, jednak nie zacina, no. Gadaj, nawijaj.
Siema, proszę. Jeśli ty to nagrywasz, proszę nie wycinaj tego momentu.
Tak. Ale, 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 ale Bilex, to jest wina twojego ser...
Ale ja nie wycinałem, to ja z YouTube'a ściągnąłem link.
To jest wina twojego serwera, że laguje. Napraw serwer.
Ja wysłałem ci już wcześniej na, na serwerze jakimś, no.
Ale co wysłałeś wcześniej na serwerze?
No filmik! No Jezu, to, to cię trzeba było wysłać z W P, jakbyś chciał wiedzieć.
Jaki kurwa... Który, bo wysłałeś już siedem!
John Cena versus Big Show.
Ja tu muszę zaprosić na...
Który wysłałeś już siedem filmów?
dwa tysiące czwarty rok, kiedy John Cena walczył.
Który? O którym mowa?
Debil, to jesteś ty zasrany za dwa złote.
Ja nawet nic...
Ja chyba nie wiem, no.
Ale ja się pytam, o którym filmie mowa, a nie, że debil.
Masz coś mikro chyba.
Ale wiesz, że żeby być skoczkiem, to musisz mieć coś pod kopułą? Żeby przypadkiem nie wypadł poza, kurwa, ten?
Tak.
Co kurwa są?
Poza skocznię?
Ej,
Wiesz, wiesz, żeby zostać skoczkiem, trzeba zdać maturę z matmy, żebyś wiedział, wiesz, gdzie masz dolecieć.
Kurwa, do cię. Ja umiem latać, jeszcze nie raz skakałem, więc...
A z twoimi, a z twoimi matematycznymi skillsami nawet nie wiesz, ile to jest, ty nawet nie wiesz, że sześćdziesiąt
no właśnie.
Matematyka nie ma nic z tym wspólnego.
dwa to jest mniej niż sto pięćdziesiąt. A ty chcesz zostać skoczkiem w przyszłości.
Ja wiem, jakie są metry. To to...
Naprawdę. To jest po prostu świetne.
No patrz, no to są skoczkowie, patrz. No to jest skoczek akurat, widzisz? To jest skoczek akurat Harry Oli.
No ale co to ma do rzeczy? Co to ma do rzeczy? Co to ma do rzeczy? Co to ma do rzeczy?
No, zmarnowana kariera.
Co to ma do rzeczy? Co to ma do rzeczy?
Ale na pewno ma, ale na pewno ma jakiś wykształt, wyższy.
No ma znaczy, że będę podobny jak on.
Ale co to ma do rzeczy?
Może będę skoczkiem, no. I po co?
No ale żeby być skoczkiem trzeba zdać, ale żeby być skoczkiem trzeba, trzeba coś umieć.
I teraz co ty kontynuujemy temat, bo w ogóle nie wiesz.
Tak, i trzeba mieć stary.
No ja umiem liczyć, proszę przyjacielu.
Ale ty nie wiesz, ale ty nie umiesz liczyć. A ty chcesz kim, kimś być?
No umiem liczyć.
Ty, ty umiesz liczyć, mówiąc, że sześćdziesiąt dwa to jest więcej niż sto pięćdziesiąt.
Jezu. Ja mam sześćdziesiąt trzy subskrypcja teraz. Przed chwilą goście mnie zasubskrybował, a ty moim zdaniem to ty powinieneś mieć subskrypcji potem napisać.
To samo powiedziałeś. Ty to powiedziałeś. sześćdziesiąt dwa to jest więcej niż sto pięćdziesiąt.
sześćdziesiąt trzy teraz, sześćdziesiąt trzy. Gościu mnie zasubskrybował e, dokładnie szesnaście minut temu.
No, no fajnie, ale nadal sześćdziesiąt trzy to jest mniej niż sto pięćdziesiąt.
trzy sekundy i teraz już cztery sekundy. A na sto pięćdziesiąt pokazuje twarz, więc bądź na tym filmiku. No i se zobacz, jak wyglądam. No, no, zobaczymy, czy będzie ci tak łyso.
Ale mnie nie obchodzi, jak wyglądasz, tylko że ja mam więcej subów.
A co mnie to obchodzi? Ja jakoś żyję swoim życiem.
No, op- no, no mówiłeś przedtem, że, że, że ja mam mniej subów od ciebie.
No ale i tak masz mało subów.
A to...
Moim zdaniem to normalny maper powinien mieć, czekaj, ile tam? pięćdziesiąt tysięcy minimum.
Ja pierdolę.
No, pięćdziesiąt tysięcy, jak jest tylko jeden maper, który ma pięćdziesiąt tysięcy, oklaski. Jeden maper.
Nie.
No to powiedz kto to, skoro jesteś taki mądry i znasz się na
Nie jest dwóch, jest
Słuchaj, jest jeden maper w Polsce, który ma pięćdziesiąt tysięcy subów.
mappingu. No to no powiedz.
I on nawet nie jest maperem, tylko wideomaperem.
Dobra. Jeden jest czternaście to jest więcej.
No to powiedz, skoro wiesz. Powiedz, powiedz, skoro wiesz.
Danzig.
Znaczy,
Danzig H D Mapper.
da.
Co tam, co tam pierdolisz? No to chyba jest z U S A.
To jest Polak, debil, debil, to jest Polak, X D D.
Chyba. No Polaka to mi nie przypomina.
Ja piszę do tego Dankisia.
To jest Danzig. Ty, ty wiesz, co jest Danzig?
Tak, to czemu nie pokazał twarzy?
Ja to wysyłam do Dankisia.
Ale co to...
Ty, ty kurwa nie ogarniasz.
No ja go w ogóle nie widziałem. Nigdy go nie widziałem na oczy. Nigdy go nie oglądałem, więc nie wiem.
Dobra, to nie ogarniasz mappingu.
No nie wiesz, a wiesz, gdzie jest Danzig? Wiesz, gdzie jest Danzig? Wiesz, gdzie jest Danzig?
No właśnie.
No nie wiem, mappingu. Kiedyś oglądałem jak ten w dwa tysiące osiemnastym.
Ale Danzig to nie jest z mappingu, tylko kurwa z języka.
Wypowiadałem.
Danzig, co to jest Danzig? Powiedz mi, gdzie jest Danzig? Gdzie jest?
No Kanzik to jest jakiś popierdoleniec.
Nie.
O, o nie, o nie.
Nie?
A jak chce dramę, to niech ma dramę, no i tyle, no.
SiemaMappers, ty masz to nagrane? Ty masz to nagrane?
No, powiedz mi, co to jest Danzig? Co to jest Danzig?
To niech będzie drama, to mi tam obojętne. Teraz miałem dramy.
Ale co to jest Danzig, a nie, że drama. Co to jest Danzig?
No jak wiedzieć, Danzig to chyba jest jakiś tam oper. Nie, ma chyba jakąś czerwony, nawet nie wiem, czy czerwony herb.
Nie? Nie? Wiesz, gdzie jest Danzig?
O, dołączył!
Wiesz?
O, wilku mowa, ty! O wilku mowa.
No bo ja napisałem do Dankisia.
Uhuhu, siema, siema, mordeczko.
Wiesz, wiesz, gdzie jest Danzig?
Na tym coś jesteś ty, czy nie?
Wiesz, gdzie jest Danzig?
A, zobaczę jego kanał. Zobaczę jego kanał, czy to on?
Czy ty wiesz, gdzie jest Danzig?
No, no niestety nie mam, prawie bym miał za czterysta tysięcy, brakuje do pięćdziesięciu tysięcy, ale byłeś blisko, brawo, za twoją inteligencję, szczerze to szkoda, że nie nagrywa.
Ale, ale odpowiedz mi na pytanie, kurwa! Odpowiedz na pytanie, już powiedziałem je dziesięć razy.
Co mówiłeś?
Gdzie jest Danzig?
No co to jest maper, no? No patrz, no, no jest
Boże.
W imię Ojca, Syna i Ducha Świętego.
zablokowany kanał. No on jest maperem, Jezu!
Ale nie pytam się, kto to jest, tylko gdzie jest, kurwa!
To jest polskim maperem, który ma świetny kanał rozwinięty.
Naucz się słuchać, nad polskiego nie umiesz.
W Polsce! No dzieciaka nie no, no nie wierzę. No.
Ej, on nie ogarnia, czym jest Danzig.
A teraz ci pokażę screenshot. Wiem, kim jest.
Wiem, kim jest.
Znam go osobiście, no, znam go. Znam go osobiście. Pięć minut temu mówił, że w ogóle nie zna gościa.
Ma.
No teraz to on się z nim kumpluje, no normalka. iks de.
Ej, sie... Siema.
Wow.
Co?
Siema. Ale wie, on twierdzi, że zna Danziga, ale on praktycznie go ogarnął.
Ja nie, nie znam mapera, tylko go znam z YouTube'a, bo czasami wyświetlał filmiki na główne, więc teraz po co kłamiesz żywe oczy?
No to znaczy Danzigowy. Ja go znam z YouTube'a, ale nie wiem, kim on jest.
To coś innego.
Prawda, Danzig.
To jest on naprawdę. Mm.
Widziałem. Dziś pok... Ja pierdolę.
Ja nie wiem, czemu tak się jest taki gościu, który ma prawie pięćdziesiąt tysięcy, leży na serwer. Wow, wow, wow. Każdy się cieszy, a ja akurat mam na serwerze, tylko na innym, tylko nikt tam nie klikuje już. Ma gościu ma sto tysięcy. Nazywa się Kamilos. K A M I L O S. Nagrywa G T A pięć. Mity i teorie. O, tutaj widzę, że no, konfi, konfi, konfi ciężle. No brawo za inteligencję. A człowieka, który, który nigdy nie kąpił na wyspę. Uciekł. No,
Boże.
no to niezły pocisk.
Uuu.
O kurde.
Ej, mało.
U, u, u. Co? Jakim cudem?
Kurwa, ja bym to wszystko przejebał
Jak to się dzieje? Idą na tych, idą zarabiać, jakim cudem. Siema Dofu pracuje, to dostaje piętnaście złotych na godzinę, zresztą to jest niewiarygodne.
Jakim cudem? Ile pieniędzy? Ja bym tego wyżywił pięć osób. Tak pewnie sobie myślisz, ale nie, tak nie jest.
Zadzwonię do Dancinga. Ja.
No ty kurde, pół godziny piszę. Dajcie mnie jebnąć.
Ja pierdolę, co tu się dzieje? Ile tu już się nagrywa? Kurwa, dziewiętnaście minut i to będę musiał zmontować.
Zrób z tego aż fajny moment.
Do, dobra nagrywkę będę miał.
To jest wywalać go ze serwera, no bardzo chamska, no, muszę przyznać. Nawet chłopak nie może się tylko cieszyć życiem, bo go wyzywacie, no nie, jakby
Nie może się cieszyć życiem. Nie
Nie
wyzywamy to.
może się cieszyć życiem.
mogę się cieszyć życiem.
Kto kogo
Nie...
No właśnie, on się nie cieszy życiem, bo go wywalacie ze serwera, no to jest moim zdaniem nienormalne i niesłuszne.
nazwał oszustem? Ej. Ej, Wilsey. Kto tu pisał o samobójstwie ciągle, bo atencji chciał?
Sting, mama mów Sting, wiesz? Sting W.
No dobra, T. T.
A teraz co mu napiszę.
Nie. On nie, on nie wie, co to jest. Dziękuję, nikogo nie stworzy. O kurde. A teraz ban haksów.
Jest, będziecie się ruchać, no chętnie popatrzę, wiecie?
O.
Dobra, teraz pora wyciągnąć moje ciężkie bronie. Haxon wie, o których mi chodzi.
Lewo.
Uuu, wojna się zapowiada.
Moje, moje ciężkie bronie, których po prostu...
No i tak mam zajebisty opis na tym, na Discordzie, więc...
O, ja wiedziałem, że, ja wiedziałem, że to zrobi.
Szczerze, jest słaby spawn, naprawdę słaby spawn. Naprawdę.
Dobra, to ja się odpalę.
<laughs> I wyjebali mnie, dobra. Dziękuję za oglądanie, ja pierdolę, elo.